Cześć, siemanko, z tej strony Alicja, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i naprawdę, moi drodzy, dzisiaj jest z nami Agatka i naprawdę, moi drodzy, przepraszam Was za to, że nie było tak długo odcinku, po prostu jak praktycznie w ogóle nie korzystałam z komputera, dzisiaj dopiero zaczęłam od jakiegoś naprawdę sporego tygodnia. No i też było dużo nauki i różnych innych rzeczy. Jak widzicie, mam pełny ekwipunek. Dzisiaj grałam. I teraz mnie. Dobry początek. Tak, jak widzicie, pojawiam się tu. Nie wiem dlaczego, nie mam łóżka ustawionego, ale dobra, to mniejsza o to. Przepraszam Was, bo jak wiecie, nauka i różne takie sprawy. No ja też po prostu nie mogłam. No i jak widzicie, znalazłam sakwy. U Agatki po prostu je skopiowałam i mam teraz sakwy fajne. Albo na przykład to, ten jakby dziwny jakby barier block, ale niebieski.
Mikrofalówka.
Mikrofalówka?
Albo wiatrak.
Aha. No i tak ogólnie na Alicowicach dużo się pozmieniało. O! Tego mostu jeszcze o godzinie 15, na przykład patrzcie widzowie, tego mostu jeszcze o godzinie 15 tutaj nie było.
Lecę na...
O 15 grałam. I akurat tutaj byłam i nie było mostu.
Ale gdzie jest? Gdzie jesteś, bo ja lecę na Alicjowice.
Ja jestem za akwaparkiem twoim. I tak widzowie, bardzo niepokojąca sprawa.
A...
Do tej sprawy musimy lecieć do Angelandii, do sądu, w którym rozpoczęliśmy odcinek.
No, fajerwerki.
Co?
Dobra, to lecę na Angelandii, wracam się.
Ja jak widzicie mam mało fajerwerek, bo z Antkiem wcześniej grałam i on mi wszystko pokazywał.
Na dwóch fajerwerkach.
Jest ogólnie zbudowana stajnia i sąd, kościół Agatka robi i jakby taki zestaw alchemiczny, coś takiego. Tutaj w ogóle nie zwracajcie uwagi, co to jest. To są zamki skopiowane przez Błażeja, takie jak góry. Błażej się po prostu bawił, bo chyba mu się nudziło. Ale w zamkach nie ma podłogi. Nie wiedzieć czemu. I tak, lecimy na Angelandię. To jest wyspa Błażeja. I naprawdę muszę... W tej książce jest coś bardzo ważnego. Chyba to jest nawet zanim zaczęłam nagrywać jeszcze. Tak, zanim zaczęłam nagrywać, ta książka została stworzona. Dzień 7, 12, 7 grudnia. Agatka, jesteś wyciszona. O tym. Nie słychać cię.
Wiem.
Dzisiaj Angela pokłóciła... Zaraz mnie zabijesz, zostaw mnie. Pokłóciła się z Liszkiem 2012, Agatka z Błażejem. Nie... Agatka, mam dwa serca!
Ale cię widać tak na biało.
Co? Zrób zdjęcie. Nie wiem, czy się... Nie wiem, czy się pogodzą, a jeśli, to kiedy Agatka...
Dobra.
A, dobra.
Nie się do mnie.
Nieważne. I teraz widzicie, widzowie, tam jest strona 100 i na stronie numer 100 jest coś napisane. Dla mnie to jest po prostu niepokojące bardzo. Bo zanim zaczęłam nagrywać, byli tutaj Lawidemi i Super Błąd. I zostali oni zbanowani, ale jakimś cudem to się pojawiły. To się pojawiło. Jeśli to czytasz, to kiedyś będzie koniec Alicjowic. Jest data zagłady i wojny między adminami a hakerami. Adminem jestem ja, Agatka i Błażej. I Błażej. Nie słychać cię, Agatka.
Sorry.
No i tak. Jest to data zagłady i wojny. 100. Czy to ma coś z... No nie, no serio! O, denerwujesz mnie. I teraz muszę znowu lecieć na sam początek strony. Więc może, widzowie, będzie lepiej, jak ja to po prostu skopiuję teraz i wkleję. Bo naprawdę to długo zajmuje i tak, jest tam napisane, jeśli ktoś wcześniej przeczytał, jak ja się użerałam z Agatką, to możecie zauważyć, że tam jest podpisane Lawidemi i Super Błąd. Lawidemi, Super Błąd i Łukasz Rozpruwacz 2, zbierają mocy, żeby przejąć, jak mi się dziwnie czyta bez tych O, E i tak dalej. Przejąć Alicjowice. To czas przygotowania i musimy zebrać siły. Gdzie jest data? O, dobra, to działa. Okej. Dobra. 7, 12, 2022.
Jest data zagłady i wojny. Gdzie jest data zagłady? Czy musimy lecieć tam, gdzie znalazłam tą książkę? Jeśli tak, to nie będzie daleko. Bo to jest w Alicjowicach. Książka była w Alicjowicach. I czy tam będzie to napisane? Teraz się okaże.
Czekaj na mnie!
Ogólnie tą książkę znalazłam w tym domu.
Bo ja to co?
Ty mnie denerwujesz. Musimy zlecieć tu na dół i wejść tu.
Ale tego wtedy nie było, to nie ja przysięgam.
Wiem, ale mnie denerwujesz. Tutaj nie ma nic ważnego.
To moje skarb.
Wiem, ale to jeszcze była kusza i inne rzeczy. Tutaj ta książka, tak nie. Tu leżała ta książka. Właśnie tak to wyglądało. Chciałam pokazać tylko. Ha, dużo miodu.
O, moje też.
<laughs> Ciasto. Takie rzeczy są w tej skrzynce. 23, 12, 23. Czy ja mam to przez coś podzielić? Czy jak? A może 12, 12, 2023? To jest zagadka. Napisali. Nie wiem, kto to napisał, ale jest. Jest data zagłady i wojny między adminami a hakerami. Gdzie jest data? Czy to ma oznaczać jakąś datę? Czy tu gdzieś jest jeszcze ukryty jakiś pokój, na przykład gdzieś tu? Nie, nie ma. To gdzie jest data? Jest data.
A masz mleko?
Nie mam.
A, bo ja wypiję nitkę.
Naprawdę, widzowie, to jest dla mnie taka zagwozdka, odkąd znalazłam tą książkę. Po prostu nie spocznę, dopóki się nie dowiem.
Nie, topię się!
O, sorry.
Topię się!
Musisz spację.
A co to za łóżko? Tego tu nie było, ja tu nie kładłam.
Teraz ze mną jest problem.
Poczekaj. Ja nie mam domu.
Poczekaj. Nie no. Dobra, wiem, w szafie mojej. Ja tam powinna być zbrojki, ja mam bloki.
O, jest! <laughs> Wyskoczyłam na dwie kratki, fajnie. To tutaj jak coś tam 3 bloki złota, więc możesz sobie wziąć kiedyś. Szafa. No, nie masz nic w szafie. Dobra, ale widzowie, zagwozdka. Jeśli ktoś będzie miał jakąś propozycję, może napisać w komentarzu, bo już za niedługo są jakieś, będą może włączone komentarze, nie na 100%, ale na 50%. Ile odcinek trwa? Odcinek trwa 10 minut, więc mamy jeszcze dużo czasu i może spróbujemy poszukać jeszcze jakiejś... Co?
Ale ja wnoszę ten sprzeciw.
Co sprzeciw?
Bo tu popsuliście restaurację, która miała kupę lat, to była pamiątka na Alicjowicach. I tutaj zepsuliście to, ja rozumiem, bo było zepsute. Ale tutaj było i mi zabraliście teren o kilka kratek. Miałam o tyle mniejszy.
No to nie wiem, zrób sobie co chcesz. Tu była restauracja, Natalka ją zniszczyła za moim pozwoleniem i tu będzie budowana nowa restauracja. Rozumiesz?
A tam pisało działka na sprzedaż.
No tak. Ja ją kupiłam. Chyba.
To nie masz działki.
No zostaw mnie. Ja już mam praktycznie wszystko zniszczone przez ciebie. Bo ciągle mnie bijesz.
Ała! Umrę!
Widzowie.
Umrę! Umrę!
Zgin, zgin, zgin. Jest! Jest!
Chciałam do wody, ale...
Wiesz, że wodę miałaś pod nosem.
Nie, dobrze. Mam zakaz wstępu do Angelandii.
Ha, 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 nie zabronisz mi.
Żartuję.
Dobra, widzowie, lecimy. Szybko lecimy, musimy odłożyć tą książkę do sądu, bo to jest ważny dokument. Ja ogólnie sobie to, co ja tutaj powklejałam, usunę, bo to nie jest nic ważne, bo to w sumie jest ważne, ale nie jest częścią książki. Zdążę, zanim wyląduję? Nie. Nie mam szans. To może? Nie, nie mam.
O, krowa. No, ale tak. Ostatnio z Natalką i z Antkiem nagrywałam pewien odcinek. No i ten odcinek Antek montował i odcinek za niedługo wleci, więc to jest dokument. Jest on bardzo ważny. Jak już mówiłam, Błażej się bawił. Ładnie mu to w sumie wyszło. Więc tak, jak widzicie, mam 10 fajerwerek i nie chciałabym ich bardzo zużyć, bo fajerwerki się jednak przydają. Więc pójdziemy na pieszo.
Ja mam kilkanaście staków. Możesz ode mnie wziąć, bo ja mam kilkanaście staków.
Nie, ja też mam dużo, dużo fajerwerek, tylko nie mam przy sobie. Jakie to są w ogóle fajne grzyby. Ja uwielbiam grzyby w Minecrafcie, ale na żywo nienawidzę. Jeść. Grzyby są okropne. Jak ludzie mogą jeść grzyby?
Oła.
Dla mnie to jest nienormalne. Tu ci drzewo postawię. A. Nie miało być takie małe. Miało być duże. Come on. Dobra.
Co?
Do sądu.
Ale
<laughs>
ja zbieram uprawy. Ja mam pole.
Aha.
Bo ja chcę sobie chlebek zrobić, bo ja mięsa w Minecrafcie przecież nie jem.
Ale ja ci dałam mięso.
No właśnie, więc muszę sobie zrobić chlebek.
Ej, Agatka, widzowie, czy wiecie? Napiszcie, czy tutaj ogólnie zrobiłam przed chwilą pomieszczenie. Przed odcinkiem dosłownie, na tą...
Poczekaj chwilę.
To jest bardzo ważna rzecz. I nie chciałabym, żeby coś się stało.
Dobra, mam już chlebek. Ty jesteś w sądzie?
Dokument.
Jesteś w sądzie?
Tak. Jak źle, to proszę poprawić.
Nie. Dobra, myślałam, że mi zamkniesz przed nosem.
Nieupoważnionym. Nieupoważnione wszystko.
I dobrze.
Czyli wszystkim. I teraz patrzcie, widzowie. Zamykam.
I nie widać.
Prawie nie widać, ale kto by tu zaglądał na hello? I teraz czekaj.
Poczekaj.
Zostaw. Nie mam zielonego pojęcia, co buduję. No zostaw, daj mi się pobawić. No ej, no. Przez ciebie mi zabrakło. To jak to się pali, to dam dirt.
Zobacz,
Co?
Podoba mi się dom.
Tak, wiem. Tylko czekaj.
Ale ja muszę kończyć.
No, czyli widzowie, Agatka niestety musi kończyć. My jeszcze chwilę zostaniemy.
Bye. Sorry. Bye bye.
Czekaj. Chcę zabrać dirta. Nie dam rady. Bye bye. Bye. Na pożegnanie. Żegnaj. Żegnaj! <laughs> Moje ulubione zajęcie od dzisiaj. Zabijanie Agatki.
A moje wyważanie drzwi.
No i to zawsze było wyważanie drzwi.
Nie no, ale ja już tego nie robię. Mam inną pracę. Wkurzać ludzi.
O, w tym jesteś dobra. I teraz patrzcie, widzowie.
Dobra, to bye.
Bye, Agatka. I w tym momencie właśnie już nie słyszycie Agatki. Rozmawiałam z nią przez telefon i się rozłączyła. <laughs> Nie wiem, dlaczego to mi się tak podoba. To jest piękne.
No i tym pięknym zakończeniem w ogóle tutaj wszędzie są kwiatki i te serduszka. I tak, co się pozmieniało, dowiecie się na odcinkach, bo odcinek trwa już trochę długo, a ja też nie mam jakoś super dużo czasu, więc moi drodzy widzowie, dziękuję Wam za oglądanie i stop. Dziękuję Wam za oglądanie i jak zwykle życzę Wam po prostu miłego wieczoru, bo już jest godzina 19:40. Jak to kończę nagrywać. Więc wrzucam już zaraz. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcineczek. Jeśli chcecie odcinki z innych gierek, na przykład z Among Usa, to możecie napisać. A jeśli dobijemy 50 subskrypcji do 12 czerwca, niektórzy wiedzą, co to za data, niektórzy nie. Do 12 czerwca, jeśli dobijemy 50 subskrypcji, więc bardzo proszę, mam nadzieję, że się uda, bo też bym bardzo chciała. Moja mama zrobi mi specjalną niespodziankę i ja wiem, co to będzie, ale nie wiem, czy to zrobi. I wtedy nagram z tego odcinek i zobaczymy, czy się uda.